Powiedział kiedyś Szekspir, ktoś nie śpi, aby spać mógł ktoś, to są zwyczajne dzieje. Mówi się też, że dyktatorzy nie mogą spać. To jest chyba opinia przesadzona. W takim razie należy się tylko zastanawiać, co im się w te noce, kiedy już śpią, śni. Sen dyktatorka. Miał wizję Łukaszenka, w niej sen mocarstwowy, w którym wkroczył na zachód z miną świętej krowy, wcielając do kołchozu zdobyczne kawałki. Białowieżę, Białystok, Wilno i Suwałki. No więc działał z zapałem, energią, ochotą, jakby go z Ribbentropem popierał Mołotow. Nagle mu duch Jagiełły objawił się w gieźle. Pilnuj lepiej pan Mińska, nim Putin go weźmie.